Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz zawartość procentową, procent masowy, ołowiu w tlenku ołowiu 2 i tlenku ołowiu 4. Zacznijmy sobie od tlenku ołowiu 2. Najpierw zapisujemy ołów Pb. Następnie zapisujemy tlen. Tlen w tlenkach ma wartościowość 2. Ołów ma różne wartościowości, co możemy zauważyć w tym zadaniu. W pierwszym etapie chcą, abyśmy wzięli pod uwagę wartościowość 2. Gdy mamy dwie te same wartościowości, nic tutaj nie zapisujemy. I aby obliczyć zawartość procentową ołowiu, czyli chodzi im o to, ile ołowiu w procentach jest w tlenku ołowiu, to potrzebujemy do tego masy cząsteczkowej. Czyli przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych. Szukacie ołowiu. Ja go poszukam z Wami. Dobra, grupa 14, okres 6. I patrzymy na tą wartość 207,2, którą zaokrąglamy według zasad z matematyki. Czyli po siódemce jest dwójka, no to zostanie tak jak jest, bo zwiększamy, gdy mamy liczbę większą lub równą 5. Zatem mamy 207, dodać tlen. Tlen mamy w grupie 16 na okresie drugim. Tam jest 15,99, czyli 16. Dodajemy do siebie 223 unity. Ok. I teraz tak. To jest masa PB. Więc to będziemy dawać do góry. 207, bo tyle waży PB, na cały tlenek ołowiu. A cały tlenek ołowiu waży tyle. Mamy policzyć procent masowy, więc robimy to razy 100%. W kalkulator 92,8%. Teraz druga część zadania. Mamy tlenek ołowiu 4.
Tlen ma zawsze wartościowość 2, a teraz mamy wartościowość ołowiu 4. I uwaga, mamy dwie wartościowości, które są parzyste. I gdy mamy dwie parzyste wartościowości, to większą wartościowość dzielimy na mniejszą i ten nasz wynik zapisujemy przy pierwiastku o wartościowości mniejszej. Czyli mamy 4 podzielić na 2 to 2, które zapiszemy tutaj. Liczymy masę. Pb niezmiennie, dalej mamy tutaj jeden atom. Dodać 2 razy 16, bo mamy już dwa tleny. 207 dodać 32, otrzymujemy 239 unitów. I teraz tak, waga Pb się nie zmieniła, 207, ale zmieniła nam się waga całego tlenku ołowiu. Teraz wynosi 239. Procent masowy, no to wymnażamy razy procent w kalkulator 86,6%. Procenty nam się musiały zmniejszyć, ponieważ w całym naszym związku zwiększyła nam się ilość tlenów, czyli udział tlenu się zwiększył. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.